Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Wodnika i zapraszam do czytania na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail zamieściłam w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki, wisiorki, amulety z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami oraz zapraszam na stronę w w w kropka astralny zakątek kropka p l. Możecie tam przejrzeć dokładną ofertę, kochani, zbliżają się Mikołajki, święta, warto zakupić coś dla siebie bądź w prezencie dla bliskich, takie ochronne amulety. No i zobaczmy, moje drogie wodniki, miesiąc grudzień, miesiąc taki rodzinny, ciepły, mamy święta. Jak będzie dla Was tutaj wyglądał? Wy się, widzę, skupiacie na pracy bardzo mocno, ok. Mhm. Tutaj przy pracy też widzę podróży dużo. Dobrze. Tutaj, moje drogie wodniki, mamy taki fajny, świąteczny miesiąc. Energia ogólna, ósemka denarów. Grudzień, kochani, upłynie pod znakiem konsekwentnej pracy, nauki, rozwijania umiejętności. Możecie zapisać się na kursy, szkolenia. To też miesiąc, w którym wielu z Was będzie chciało dopieścić swoje projekty, zadbać o ich jakość i doprowadzić coś do końca. Może pojawić się takie poczucie, że trzeba dać z siebie więcej, żeby w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku poczuć taką satysfakcję i mocny fundament. Z tą pracą, kochani, i finansami, rydwan, dziewiątka kielichów, no powiem Wam tak, tutaj mamy też taki wyraźny ruch naprzód, tak? Możecie w tym miesiącu trochę się przeforsować i swoje cele. Będziecie chcieli wszystko szybko zrobić, żeby podomykać ten rok, ale też uważajcie na to, żeby nie robić niczego naprawdę tak na łapu capu. Przejmijcie stery, ale też, kochani, nie dajcie się stagnacji. Dziewiątka kielichów to ogólnie spełnienie, komfort i zadowolenie z efektów, więc widać nagrodę za Wasz wysiłek. Możliwe, że ktoś dostanie premię, uznanie, sukces zawodowy, ktoś Was doceni w miejscu pracy. Osiągniecie przede wszystkim swój cel finansowy. I na koniec miesiąca powiecie sobie, udało się, tak? Dałam, dałem radę. Jeżeli rozważacie zmianę pracy lub rozwój działalności gospodarczej, no to energia Wam bardzo sprzyja. O czym wodniki będziecie najczęściej myśleć w grudniu? No, główny motyw mentalny grudnia, karta świata, to domknięcie pewnego cyklu i planowanie Waszej przyszłości. Może pojawić się refleksja na, te, na temat, co udało się osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym piątym, Czego chcę w dwa tysiące dwudziestym szóstym, co już przestało mnie rozwijać, a co jest moją drogą, tak? Będziecie również myśleć o podróżach i wyjeździe. Możecie sobie zrobić mapkę marzeń na przyszły rok i powoli ją realizować. Dom, rodzina, relacje, dziesiątka mieczy, szóstka denarów, wisielec i tu mamy czwórkę kielichów. Powiem tak, tu w dziesiątce mieczy macie zamknięcie, jakieś rozczarowanie, poczucie zmęczenia dawnymi ranami. Możecie chcieć odciąć się od pewnych ludzi i tematów rodzinnych. Szóstka denarów pokazuje potrzebę równowagi w dawaniu i braniu. Ktoś może oczekiwać od Was za dużo, albo Wy możecie po prostu mieć dość ciągłego ratowania innych. Wisielec pokazuje wstrzymanie, jakieś przemyślenia, patrzenie na sytuację z innej perspektywy. Tutaj widzę brak natychmiastowego rozwiązania. Jeżeli coś chcecie zmienić, to powoli będziecie dojrzewać do tej zmiany. Czwórka kielichów pokazuje poczucie emocjonalnego zastoju, niedosytu, znużenia, tęsknotę za kimś. Możecie czytać stare wiadomości, obserwować kogoś w social mediach albo ktoś was. Ktoś może chcieć się z przeszłości odezwać. Kluczem jest, żebyście, kochani, zadbali o siebie, a nie tylko o innych. Nie musicie robić wszystkiego, żeby wszyscy byli zadowoleni na święta. Grudzień może nauczyć Was stawiania granic. Jeśli chodzi o zdrówko słońce, piękna karta to jest energia, poprawa samopoczucia, większa witalność, regeneracja, powrót sił witalnych, kochani, motywacja do ruchu i dbania o ciało, rozwiązanie problemu zdrowotnego w tej karcie. Jeżeli ktoś z Was czekał na diagnozę, może być bardzo pozytywna. Podróże w grudniu, siódemka denarów. No one będą wymagały, kochani, planowania i cierpliwości. Może być jakaś odwleczona podróż. Może być konieczność dopracowania budżetu, ale to jeszcze nie moment, że, żeby było warto coś zakupić, tak? Może warto poczekać. Nie kupujcie na łapu capu niczego. To nie jest karta odwołanych wyjazdów, ale wskazuje na powolne, stabilne przygotowania. Dla singli, dwójka mieczy i pustelnik. Hmm, osoby wolne. No wy w grudniu możecie mieć tendencję do zamykania serca, do wycofywania się, do takich wewnętrznych poszukiwań. To na pewno nie jest czas na desperackie poszukiwanie miłości, bo energia pokazuje, że wodniki, które są singlami, bardziej skupią się na sobie. Możecie uznać, że spokój jest cenniejszy niż szukanie kogoś na siłę. Będziecie wybredni i ostrożni emocjonalnie. Miłość przyjdzie, kochani, ale po oczyszczeniu i zrozumieniu, czego tak naprawdę chcecie. Więc tutaj no trochę tak y, zajmiecie się bardziej sobą, pomyślicie o sobie, tak? Y, nie będziecie chcieli na, nikogo na siłę szukać i dobrze, bo możecie wtedy trafić na toksyczną relację, a lepiej po prostu zaczekać, bo miłość zawsze przychodzi znienacka, kochani, wtedy, kiedy jest nam ktoś przeznaczony. Księżycołap dla Was. Spójrz na to, co stworzyłaś, stworzyłeś. Jesteś potężną kreatorką, kreatorem swojego dobrobytu, a Twoje intencje i wysiłek przynoszą konkretne efekty. Zobacz, jak wiele już zbudowałaś, zbudowałeś. Piękne, kochani, przesłanie. Zobaczmy romantometr dla Was.
Romantyzowanie na krótko. Wy romantyzujecie o kimś, marzycie o tej miłości, ale boicie się, że to znowu będzie na krótko, że znowu ktoś was zrani, dlatego się wycofujecie. Awantura. Ktoś mógł mieć relację, która faktycznie była toksyczna i teraz boicie się wejść w nową. No to zobaczmy rozstajnik. Może są tu wodniki, które czekają na czyjś kontakt, z kimś się rozstały. Chcecie wiedzieć, co ta osoba myśli, czuje, co chce wam powiedzieć. Przyznaję, nie byłem gotowy. Bliskość parzy, dlatego uciekam. Nie wrócę, ale dziękuję. Nie chcę już czuć niczego, nawet ciebie. To jest ktoś, kto ewidentnie się odciął, kto już tak jakby zamknął rozdział waszej znajomości, waszej relacji. To była relacja karmiczna. Mieliście się czegoś nauczyć, kochani, wyciągnąć lekcję, podziękować sobie i iść do przodu, każde w swoim kierunku. Tutaj ewidentnie karty pokazują, że relacja się zakończyła, dlatego jesteście w energii pustelnika, oddalacie się od siebie, ale po to, żeby nabrać dystansu, tak, złapać oddech. Pobądźcie trochę sami, faktycznie przeczytajcie książkę Beaty Pawlikowskiej Jestem szczęśliwym singlem, kochani, a później otwórzcie się na nową miłość. Karta wyroczni i jeszcze nic nie jest przesądzone i to też jest piękny przekaz na grudzień. Także drogie wodniki, przekaz silny, mocny, zamykanie starych tematów, zamykanie roku i wejście w nowy z nową energią. Ja Was, kochani, zapraszam do czytań prywatnych. Zajrzyjcie proszę na stronę w w w kropka astralny zakątek kropka p l. Cudownego miesiąca. Pozdrawiam. Do usłyszenia.